Jak usunąć konto w serwisie Google? Wystarczy przejść na stronę google kropka p l, zalogować się na swoje dotychczasowe konto. To konto chcę usunąć, więc klikam na nie, wpisuję hasło, loguję się. Jestem zalogowany jako użytkownik, którego wybrałem. Klikamy teraz tutaj w prawy górny róg i na opcję konto. Wyświetla nam się mały, stylowy panel do zarządzania naszym kontem w serwisie Google i usługami, które mamy aktywowane. Przechodzimy do konta Zarządzanie danymi, do zakładki. Tutaj mamy opcję Zarządzanie kontem, usuń konto i dane. Klikamy, czytamy uważnie oczywiście, tak jak wskazują, ponieważ operacja ta mm, jest raczej nieodwracalna, chociaż w określonym czasie możemy jeszcze spróbować odzyskać hasło, weryfikując się w serwisie Google i konto może zostać odtworzone, gdybyśmy przypadkiem usunęli nasze konto. Zaznaczamy oczywiście wszystkie możliwe opcje, podajemy hasło, potwierdzamy chęć usunięcia, potwierdzamy, że odpowiadamy za obciążenia wynikające z wszystkich transakcji finansowych i usuwamy konto. Konto jest już usunięte. To tyle. Powodzenia.